Cześć, grzebałem właśnie w akwarium, więc mam otwarte akwarium. Sorry, że będzie taki film z ręki, bo inaczej się chyba nie da tego zrobić. Powiem parę słów dzisiaj o tym, jak to akwarium funkcjonuje, co tutaj w ogóle jest, jaka technika tutaj jest w tym akwarium. Jest jej niewiele. Akwarium jest oparte... Akwarium ma już parę miesięcy, chyba piąty miesiąc mu leci. Mam wrażenie, że powoli zaczyna się stabilizować. I teraz tak, jak to wygląda? Ono jest oparte na bazie ziemi ogrodowej. Podłoże dałem troszeczkę za grube, więc odradzam, jeśli ktoś będzie stawiał nawet duże, mniejsze, nieważne. W zasadzie doszedłem do wniosku, że nieważne jak duże jest akwarium, ziemi ogrodowej nie powinno być więcej niż to tam 1,5 cm do 2. Ja tu przesadziłem, troszeczkę dałem za dużo, w związku z tym miałem trochę za dużo glonów. Poszedłem jakąś taką dziwną logiką, że jak akwarium jest większe, to i grubsze wszystkie warstwy. To nieprawda, nie powinno być tak. Natomiast żwirku może być śmiało grubiej, wtedy bakterie mają się gdzie osiedlać i to jest wskazane raczej. Można też dopełnić keramzytem, to takie, jeśli chcemy zrobić takie naprawdę grubsze miejsce, o jak na przykład ja sobie tutaj zrobiłem. Ja nie dopełniałem keramzytem, ale można. Dobra, jak to działa? Jak to wszystko działa? Może tak, zacznijmy od filtracji. W tego typu akwarium filtracją jest w zasadzie dno, tak? Filtrem takim bakteryjnym jest dno i ono robi wszystko w zasadzie. Mogłoby nie być już żadnych innych filtrów. I miałem takie akwaria, w których nie było żadnych innych filtrów, tylko no wtedy nie rusza się zupełnie woda i jest to tyle problematyczne. Mamy wtedy różne strefy temperatury i cuda się nam mogą wydarzać. Natomiast ja w tym 840-litrowym akwarium mam jeden taki filtr, to jest eaquaszut chyba 750 z tego co pamiętam. Jest z jedną gąbką. To ta gąbka mi się przydaje, bo jak nie ma tej gąbki, to ona jest taka średnio gęsta. Jak nie ma tej gąbki, to jest trochę za dużo badziewia w wodzie. Ta gąbka mi się przydaje, czyszczę ją średnio raz w tygodniu na 840 litrów. Tak, raz w tygodniu, nigdy nie częściej. Czasami trochę rzadziej. Woda nie jest jakaś taka hiper przejrzysta, więc jeśli jesteście takimi fanami super, takiej klarownej wody, nie, no to nie jest chyba nawet w ogóle styl prowadzenia akwarium wtedy dla Was. Z drugiej strony jest drugi filtr bardzo podobnej wielkości, tam już nie ma założonej żadnej gąbki. I teraz tak, te filtry w zasadzie służą tylko i wyłącznie do przemieszczania wody i do napowietrzania akwarium. Nie ma tu żadnego innego napowietrzania akwarium poza tym, że właśnie obydwa te filtry powodują ruch tafli wody.
I to wszystko. Nie ma żadnego napowietrzania. Napowietrzanie nie istnieje w tym akwarium oprócz ruchu tafli wody przez dwa małe filtry. Tak samo te dwa małe filtry powodują, że ta woda się... Starałem się ustawić tak, że widzę, że ten ruch wody jest w zasadzie w całym akwarium, tak? I to jest wszystko, jeśli chodzi o filtrację, wszystko, jeśli chodzi o napowietrzanie. Jeśli chodzi o utrzymanie temperatury, to wiadomo, musicie mieć na tyle dużą grzałkę, żeby ona stabilnie utrzymywała temperaturę. Tutaj jest jakieś tam 25 stopni. Na wyrost grzałka jest jakiś porządny eheim, ale nawet nie pamiętam dokładnie jaki. No i właściwie to jest... Aha, no i oświetlenie. No i oświetlenie tutaj to są takie żarniki z supermarketu. To jest 20 watów raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk takich 20-watowych żarników. I jeszcze dałem, bo miałem, nie dlatego, że specjalnie kupiłem, bo miałem, po prostu mi zostały takie dwie 10-watowe Aquael Slim LED to się chyba nazywa. I one dodają takiego ładnego kolorku, jeśli chodzi o rybki i roślinki, one fajnie wyciągają kolor. I właściwie to byłoby na tyle. Właściwie w tym akwarium nie ma nic więcej. Tak, jest parę watów białe. A, światło jest białe, zimne. Oprócz oczywiście tych Slim LED, które są tam trzykolorowe, to są, one się nazywają Plant. Sorry, że to takie jest trochę chaotyczne, ale tak akurat mam otwarte akwarium, więc chciałem Wam pokazać. A, światło się świeci 14 godzin dziennie. To jest długo. Świeci się tak długo, dlatego że ja lubię trochę popatrzeć sobie na akwarium przed i po pracą i tyle. Nie wiem, czy to w ogóle ten chaotyczny film taki ruszający się, no ale trudno, musicie mi wybaczyć. Mam wrażenie, że akwarium... Jest, jeszcze mam wciąż trochę glonów. Normalnie, jak prowadziłem akwaria w ten sposób, nigdy nie miałem glonów żadnych, w momencie, kiedy mieszkałem w mieście. Na miejskiej wodzie po prostu stawiacie akwarium na ziemi i ono działa. Nie miałem żadnych wpadek, nawet nie musiałem robić żadnych restartów, niczego. Natomiast teraz mieszkam za miastem, mam wodę ze studni, ta woda jest, ojejku, koszmarnej jakości. Jest po prostu nie nadająca się w ogóle do niczego. Mamy taką stację ustatnienia wody. Ech, nie chcę wam tam iść pokazać, bo po prostu mam tam chyba bałagan po drodze. O, projekt się obudził. I po prostu ta stacja udatniania wody i ta woda z tej studni robi jakieś takie cuda i mam glony, gdzie normalnie naprawdę nie powinno ich być w ogóle. I normalnie można nawet zupełnie nie robić podmian wody, zupełnie.
Po prostu uzupełnia się odparowaną wodę i wszystko jest w porządku. To tu nie. Tutaj muszę robić jakąś podmianę wody raz na jakiś czas. Tak, no myślę, że minimum to są 2 tygodnie, ale robię raz na tydzień, dlatego że rośliny rosną na tyle szybko, że i tak muszę grzebać w akwarium raz w tygodniu, muszę w każdy weekend trochę przyciąć tych roślin bo inaczej po prostu by już nie miały ryby gdzie pływać. I to jest podstawa działania takiego akwarium. Rośliny muszą rosnąć. Jeśli rośliny rosną, wtedy akwarium funkcjonuje prawidłowo. Jeśli by rośliny stały w miejscu lub nie rosły, no to wtedy nie będzie to dobrze działało. Dużym minusem takiego akwarium tego typu to jest, że nie można mieć tak dużej ilości ryb jak w akwarium z porządną nadfiltracją i filtrami biologicznymi i takimi rzeczami. Tu jest filtr biologiczny, którym jest dno akwarium, ale to nie jest tak wydajny filtr jak w porządnej nadfiltracji, gdzie można mieć, nie wiem, nawet pewnie ze 4 razy tyle ryb. O, spokojnie 4 razy tyle ryb, co tutaj. Tu się tak nie uda. To się tutaj nie powiedzie w ten sposób. Akwarium Low-tech musi być trochę niedorybione. Nie może być absolutnie przerybione. To jak już mówię, to jeszcze powiem tak. Odnośnie korzeni. Nie preparowałem ich nigdy, w ogóle żadnych korzeni nigdy w żadnym akwarium nie preparuję w żaden sposób. Po prostu staram się je brać z czystego miejsca. Staram się, na przykład to był mój pierwszy raz eksperyment, kiedy wziąłem po prostu suche korzenie. Nie z wody, tylko suche korzenie. Ten korzeń, który jest przepiękny, w ogóle on nie można go oddać na filmie. On w ogóle ze wszystkich stron jest przepiękny. To są dwa splecione drzewa ze sobą. Tego tu w ogóle nie widać w tym momencie, a jeszcze się słońce odbija. Wziąłem, on leżał gdzieś bardzo długo wykopany i mocno, mocno, mocno wyschnięty. On jest jeszcze nie zatonął, pomimo tego, że już pół roku jest w wodzie, trochę nawet więcej, jest takim kamieniem dociśnięty. To nie jest element wystroju, to jest po prostu kamień, którym go dociskam. Wywierciłem w nim dziurę. Ten kamień włożyłem w tą dziurę i go dociskam. On już powoli, powoli zaczyna tonąć. Sam z siebie jest bardzo ciężki. On jest na tyle duży, że ledwo mi się wmieścił do bagażnika do samochodu. I nawet trudno go dość unieść. Jest ciężki, jest kawał korzenia, ale wypływa pomimo tego. Więc nie preparuję w żaden sposób korzeni. Czyszczę je. Wyczyściłem je karcherem, czy jak to się nazywa, nawet nie znam, pożyczyłem od sąsiadów. Wyczyściłem je. Troszkę sparzyłem. Ledwo się wmieścił do wanny, troszkę go tam taką wodą typu 70 stopni, trochę ponad nawet sparzyłem i zostawiłem w tej wodzie na tam godzinę.
I tyle. I włożyłem go do akwarium. Akurat on nie pokrywał się żadnym glutem ani niczym, po prostu nic się z nim nie działo. W drugim akwarium, które mam, wrzuciłem też tak samo, też suche korzenie. Też pierwszy raz to był mój eksperyment z suchymi korzeniami, tylko tamte nie były aż tak wyschnięte. Były gdzieś około dwuletnią olchą, korzeniami olchy dwuletnimi, które były 2 lata ścięte, leżały sobie, znaczy wyrwane z ziemi, leżały sobie i tam było bardzo dużo tych śluzowców i takich rzeczy. Też nic z tym nie robiłem, po prostu trzeba odczekać. Jeśli się wam pojawią śluzowce na korzeniu, trzeba odczekać i tyle. Ja je zbierałem wężem przy podmianach, ale to nie jest nic strasznego. Śluzowce to nie jest nic strasznego. A czy coś jeszcze mogę powiedzieć o funkcjonowaniu tego akwarium? A, szyb już nie czyszczę. Już zdarzyło mi się czyścić szyby. Przy starcie był problem, ale teraz już nie czyszczę, już jakiś czas nie czyszczę. Jest tam, jeśli ktoś by się bardzo przyczepił, to by się mógł dopatrzyć czegoś. W normalnie funkcjonującym low-techu to w ogóle nie, w ogóle nawet nie miałem przez chyba 4-5 lat, nie miałem nawet przyrządu do czyszczenia szyby. Po prostu nie wiedziałem, co to są glony. Tutaj na tej wsi, gdzie po prostu mam wodę ze studni, jednak wiem, co to są glony. I one się zbierają i one czasami potrafią być... I normalnie do normalnego funkcjonowania low-techu też nie potrzeba aż tak dużej ilości roślin. Jak spojrzycie na moje starsze filmiki, to widać, że tam nie ma aż tak dużo roślin, a akwaria są bardzo czyste. Po prostu ta woda jest jakaś straszliwie żyzna. Często w ogóle się zdarza tak, że jak rolnik coś robi na polu, to ja potem mam inny smak, kolor wody. Oczywiście nie używam jej do picia przez filtr RO, przepuszczam do picia wodę. No ale do 840 litrów nie chce mi się robić podmian przez filtr RO, bo bym musiał mieć jakąś beczkę, do której bym to musiał zbierać, ta woda by... Oj nie, za dużo, za dużo dla mnie roboty. W ogóle jak wygląda u mnie podmiana od zawsze we wszystkich akwariach, low-techach zawsze. Wygląda tak, że po prostu spuszczam trochę wody wężem i zwyczajnie prosto z kranu dopuszczam wodę do akwarium. I tyle. Nie jest to może rewelacyjne. Jeśli ktoś robi jakieś podmiany w stylu 50% czy coś takiego, to nie zalecałbym tego, dlatego że kurczę, nie pamiętam teraz, jak to się nazywa, ale mogą się w skrzelach ryb odłożyć takie bąbelki, ta woda jakoś tam dekompresuje, szczególnie jak jest długo w rurach i później może to zaszkodzić rybom, więc tego nie polecam przy dużych podmianach, przy takich podmianach rzędu 20% bez żadnego problemu. Nigdy nie miałem.
W ogóle co jest taką dla mnie dużą zaletą low-techa, to że ryby nawet takie wymagające, jak tutaj mamy tego, jak on to się po polsku, nie pamiętam, nazywa, o tego stworka. One są strasznie wymagające, jeśli chodzi o jakość wody i Niemcy ich używają nawet do testowania, czy woda się nadaje do spożycia, czy nie. Ryby długo żyją w takich, to jest właśnie zaleta taka, że w akwarium low-tech na ziemi jest jakiś taki naturalny ekosystem. Ryby długo żyją i naprawdę mam niektóre ryby takie, które żyją dłużej niż zwyczajnie. I to jest dla mnie fajne. Ryby nie chorują. Prawie w ogóle nie mam chorób. W ogóle nie znam się na chorobach ryb, bo po prostu prawie w ogóle ich nie miewam. Na szczęście. Jak w ogóle wpadłem na to, żeby prowadzić akwarium low-tech, to kiedyś jeszcze miałem... Po prostu <laughs> myślę, że nie, ja nie potępiam akwarium high-tech. Na nich się po prostu trzeba bardziej znać. A ja lubię mieć taki troszeczkę spokój. Mam 840 litrów, w którym prawie nic nie robię i jestem zadowolony z tego. I to jest dla mnie taka najfajniejsza rzecz w tym. I wpadłem na low-techy tak, że kupiłem sobie książkę na temat chorób rybek, bo mi ryby zaczęły chorować. Od pani, która stwierdziła, że jej już nie jest potrzebna, bo ona odkryła taką metodę prowadzenia akwarium. No i od razu też kupiłem książkę i poczytałem. No i tak sobie już zostałem. Już dla mnie chyba nie ma odwrotu. Chociaż to nie jest jakaś jedyna metoda i nie uważam, że inni są niepoważni, czy absolutnie nie w ogóle. Jeśli na czymś się znacie, umiecie to robić dobrze, to róbcie to i myślę, że są zresztą odmiany akwariów bez roślin, tam nie ma mowy o żadnym low-techu, tak? A są one przepiękne akwaria, które są tylko z korzeniami lub kamieniami, więc nie, nie, nie. Absolutnie żadnego potępiania, niczego takiego. Po prostu ja lubię to bagienko, które, jak ktoś to ostatnio nazwał, jest takie akwarium ładnie pachnie i w ogóle jest naprawdę przyjemnie. No i tyle, no. Jedyną taką automatyką, która jest w tym akwarium, to jest automatyczne włączanie się światła i wyłączanie za pomocą takiego zwykłego, prostego timera za 20 zł. Mam nadzieję, że ten film nie był zbyt chaotyczny i że może się komuś do czegoś przydać. Pozdrawiam.